Dwunasty rozdział Apokalipsy świętego Jana to historia dosłownie nie z tej ziemi. Wspomniałam o niej w filmiku Bóg i szatan to jedno. Autor książki, pan Kersey Graves, tłumaczy sens tego fragmentu Apokalipsy świętego Jana. Potem wielki znak się ukazał na niebie. Niewiasta obleczona w słońce i księżyc pod jej stopami, a na jej głowie wieniec z gwiazd dwunastu, a jest brzemienna i woła, cierpiąc bóle i męki rodzenia. Inny znak się ukazał na niebie. Oto wielki smok barwy ognia, mający siedem głów i dziesięć rogów, a na głowach jego siedem diademów. I ogon jego zmiata trzecią część gwiazd nieba i rzucił je na ziemię. I stanął smok przed mającą rodzić niewiastą, ażeby skoro porodzi, pożreć jej dziecię. I porodziła syna mężczyznę, który wszystkie narody będzie pasł rózgą żelazną. I zostało porwane jej dziecię do Boga i do jego tronu. A niewiasta zbiegła na pustynię, gdzie miejsce ma przygotowane przez Boga, aby ją tam żywiono przez tysiąc dwieście sześćdziesiąt dni. Podczas obserwacji bezchmurnego nieba możemy dostrzec gwiazdozbiór Panny, który tak jakby ściga gwiazdozbiór węża. Już wspomniany smok w dalszych wersetach nazywany jest właśnie wężem. I nastąpiła walka na niebie. Michał i jego aniołowie mieli walczyć ze smokiem. I wystąpił do walki smok i jego aniołowie, ale nie przemógł. I już się miejsce dla nich w niebie nie znalazło. I został strącony wielki smok, wąż starodawny, który się zwie diabeł i szatan, zwodzący całą zamieszkałą ziemię. Został strącony na ziemię, a z nim strąceni zostali jego aniołowie. Historia kobiety ściganej przez potwora przypomina grecki mit o ciężarnej Latonie, która musiała uciekać przed wężem Pytonem, zesłanym przez Herę. Schronienie znalazła na wyspie Delos, gdzie urodziła Zeusowi Apollina i Artemidę. Ewangelia według świętego Mateusza w drugim rozdziale mówi o tym, że anioł objawił się Józefowi we śnie i kazał wziąć Maryję do Egiptu, bo Herod szuka dziecięcia, aby je zgładzić. Rzeź urządzona przez Heroda też zapisana jest w gwiazdach. Herod dosłownie oznacza bohater skóry według pana Gravesa. Jednak źródła podają inaczej. Bohater, no tak, ale nie skóry, tylko pieśni. Ale dobra, <laughs> Robert Taylor, angielski wolnomyśliciel, też wspomina, że Herod był bohaterem skóry. Niczym Herkules, personifikacja słońca, bo słońce, kiedy wchodzi do konstelacji zodiaka w lipcu, miało przywdziewać skórę lwa, stając się bohaterem skóry albo bohaterem z nową skórą. Teraz ten solarny Herod, przechodząc przez astronomiczne bliźnięta i młode niemowlaki Maja, miał je niszczyć, a po grecku niszczyć to anairean, co oznacza również odbierać albo zabierać skądś. Drugi rozdział Ewangelii według świętego Mateusza mówi: Wtedy Herod, widząc, że go mędrcy zawiedli, wpadł w straszny gniew. Posłał oprawców do Betlejem i całej okolicy i kazał pozabijać wszystkich chłopców w wieku do lat dwóch, stosownie do czasu, o którym się dowiedział od mędrców. Wtedy spełniły się słowa proroka Jeremiasza. Krzyk usłyszano w Rama, płacz i jęk wielki. Rachel opłakuje swe dzieci i nie chce utulić się w żalu, bo ich już nie ma.
Fragmenty krzyku słyszano w Rama, a Rachel opłakuje swe dzieci. Rama to indyjska i fenicka nazwa zodiaku, a Rachela miała dwójkę dzieci, które mogła opłakiwać, Józefa i Beniamina. Liczba w zodiaku majowym, czyli jak nam wiadomo w bliźniętach. Wenus u starożytnych Asyryjczyków i Fenicjan rozpaczała, kiedy słońce podczas swojej wędrówki po niebie przeszło przez albo po astronomicznych bliźniętach w oczekiwaniu na ich zniszczenie. Jeśli chodzi o Wenus i jej bliźnięta, to zwraca się do niej rzymski poeta Owid. O Gracious Mother of the Twins Lovers. Co dotyczy się postu, znamy historię o Jezusie poszczącym czterdzieści dni. Mojżesz zresztą też tyle samo dni pościł. Pan Graves pisze o tym, że starożytni Meksykanie pościli czterdzieści dni dla upamiętnienia swego boga Quetzalcoatla. Ja jeszcze znalazłam informację, że starożytni Egipcjanie pościli przez czterdzieści dni na chwałę Ozyrysa. Nawet sam Quetzalcoatl ponoć pościł przez czterdzieści dni. Prorok Eliasz w pierwszej Księdze Królewskiej w dziewiętnastym rozdziale nie jadł przez czterdzieści dni. Eliasz spojrzał, a oto przy jego głowie podpłomyk i dzban z wodą. Zjadł więc i wypił i znów się położył. Powtórnie anioł pański wrócił i trącając go powiedział: Wstań, jedz, bo przed tobą długa droga. Powstawszy zatem zjadł i wypił. Następnie mocą tego pożywienia szedł czterdzieści dni i czterdzieści nocy aż do Bożej Góry, Horeb. Dlaczego właśnie czterdzieści dni? Odpowiedź pan Graves pisze, podaje Hierofant, w tarocie jest to taka karta, oznacza kapłana. Nie wiem od razu, powiem, o jakiego kapłana Hierofanta ma, jakiego kapłana Hierofanta ma pan Graves na myśli, ale Jezus w swoim chrzcie i czterdziestodniowym poście imitował przejście słońca przez konstelację Wodnika, gdzie Jan Chrzciciel miał swoje miejsce zamieszkania i chrzcił ziemię swoim corocznym deszczem. Czyli ochrzczony w Jordanie pościł przez czterdzieści dni na pustyni, imitując przejście słońca z gwiazdozbioru Wodnika przez ryby aż do baranka w marcu. Na naszym niebie można podziwiać gwiazdozbiór Oriona, wyróżniający się trzema gwiazdami, tworzącymi tak zwany pas. Mało kto wie, że te trzy gwiazdy, Alnitak, Alnilam i Mintaka, utożsamia się z trzema mędrcami, chociaż w Biblii nie znajdziemy ani słowa, ilu ich było. Gdy zaś Jezus narodził się w Betlejem w Judei za panowania króla Heroda, oto mędrcy ze wschodu przybyli do Jerozolimy i pytali, gdzie jest nowonarodzony król żydowski? Ujrzeliśmy bowiem jego gwiazdę na wschodzie i przybyliśmy oddać mu pokłon. dwudziestego drugiego grudnia słońce znajduje się w najniższym punkcie, symbolicznie umiera, a po trzech dniach dwudziestego piątego grudnia odradza się, dni stają się coraz dłuższe. Słońce z punktu widzenia mieszkańca planety Ziemia tak jakby coraz wyżej się wznosi ku północy. Data narodzenia Jezusa, dwudziestego piątego grudnia, jest symboliczna i na pewno nieoryginalna. Był to pogański motyw. Bogowie Słońca odradzali się dwudziestego piątego grudnia. Jezus według Biblii zmartwychwstał po trzech dniach, niczym słońce. Jest to popularny motyw wśród pogańskich narodów, który przejął chrześcijaństwo. Dwunastu uczniów Jezusa to dwanaście znaków zodiaku podróżujących z Jezusem, Słońcem.
Do tego Jezus często mówił o sobie jako o światłości. A oto znów przemówił do nich Jezus tymi słowami. Ja jestem światłością świata. Kto idzie za mną, nie będzie chodził w ciemności, lecz będzie miał światło życia. Jak długo jestem na świecie, jestem światłością świata. Tam przemienił się wobec nich. Twarz jego zajaśniała jak słońce, odzienie zaś stało się białe jak światło. Dlatego się mówi, zbudź się, o śpiący, i powstań z martwych, a zajaśnieje ci Chrystus. Trzy gwiazdy z pasa Oriona wskazują Syriusza i miejsce, w którym słońce się odradza. To tłumaczy pochodzenie mitu o mędrcach prowadzonych przez gwiazdę do miejsca urodzenia Jezusa. Warto wspomnieć o konstelacji Panny, czyli Virgo, właściwie dziewicy. Jezus został zrodzony z dziewicy w Betlejem. Betlejem to z hebrajskiego Beit Lehem, czyli dom chleba. Miesiące, w których słońce znajdowało się w znaku Panny, były czasem żniw, zbiorów. W czasach średniowiecza konstelację Panny utożsamiano z dziewicą Maryją.